Cześć, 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 witajcie drodzy widzowie. Chciałem się podzielić z wami wynikami eksperymentu, który niedawno zrobiłem. Otóż mamy tutaj paprykę i kiszoną kapustę. I chodziło mi o to, żeby sprawdzić, czy da się w ten sposób zakonserwować paprykę czerwoną. W związku z tym pokroiłem ją, włożyłem do tego słoika z tą kiszoną kapustą. Tutaj kasztany jakieś też mamy. Próbowaliśmy, <laughs> było sporo wybuchów w piekarniku i bałaganu. A tutaj już jest ta papryka z kapustą. A tutaj wcześniej trochę sobie zrobiłem, żeby na, na świeżo spróbować. Bardzo smaczna sałatka wyszła taka. To możemy... <laughs> Cytryna wyszła jak dynia. I tutaj już po kilku dniach ta papryka okazało się całkiem fajnie się ukisiła. Bardzo dobrze smakuje. I nie wiem, jak długo to można prze-, przechowywać, ale przez tydzień, dwa tygodnie na pewno w jakimś takim ch-, trochę chłodniejszym miejscu. No i to też jest taka pożywka dla tych organizmów probiotycznych, które w naszym jelicie grubym sobie egzystują. Na dzisiaj tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć.